siedem do zera reprezentacja Niemiec rozgromiła Bośnię i Hercegowinę w spotkaniu Dywizji A Ligi Narodów. Okazuje się, że zwycięstwo siedmioma bramkami to niespotykany dotąd wynik w tych rozgrywkach. Poprzedni rekord należał aż do siedmiu innych zespołów. Co ciekawe, nasi sąsiedzi w kilka lat przeszli drogę od zero sześć z Hiszpanią do efektownego triumfu w tych rozgrywkach. Statystycy z całego świata piszą wprost o nowym rekordzie rozgrywek. Sięgając wstecz, żadna z drużyn nie była w stanie wygrać, a z siedmioma bramkami, biorąc pod uwagę wszystkie dywizje. Wcześniej sześć zero padały w meczach Szwajcarii z Islandią, Hiszpanii z Chorwacją oraz Niemcami, a także Turcji z Litwą. Do tego nasi zachodni sąsiedzi mogą cieszyć się jeszcze z jednego powodu. Tak okazałe zwycięstwa nie odniesie od ponad trzech lat. Kibice musieli sięgnąć pamięcią wstecz do listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy ich narodowa drużyna ograła Armenię dziewięć do zera. Spotkanie było to rozgrywane wówczas w ramach eliminacji Mistrzostw Świata, które rok później odbyły się w Katarze. Kadra Nagelsmanna w tym sezonie straciła punkty tylko z Holandią.